Zadanie: odegrajcie kultowe filmiki.
Jakie są prawdopodobne przyczyny tego wykolejenia?
Najprawdopodobniej albo szyny.
Które nie są równe, albo po prostu no...
No tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu. Podwozie. Podwozie. Podwozie też było złe.
A teraz ciąg dalszy dramatu mieszkanki bloku na warszawskich Bielanach.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło.
Całe noce tak tłukło, tak. Tak bez przerwy, tak mówię, Boże, ani spać, ani się położyć, no co tu zrobić?
Trach!
Cześć, mam na imię Urszula, ty?
Oksana.
Bardzo mi miło. Czy możesz nam powiedzieć, jakie masz zainteresowania?
Znaczy ogólnie to interesowania to...
Dyskoteki, chłopaki, no i ogólnie takie tam.
Ale w miarę to nauka mnie najbardziej kręci.
I w ogóle mam nadzieję na przyszłość.
Oksano, mam do ciebie jedno pytanie.
Czy jesteś w stanie nam zasymulować taniec krasnala?
W sumie nie.
A może swój taniec?
Też nie.
Oksano, jest impreza.
<laughs> Mam tu problem, bo siedzi obok.